Mamy pudełka gier na Vitę.
Vita wychodzi za tydzień, ale już powoli do nas przychodzą gry. Dzisiaj dostaliśmy przesyłkę od Ubisoftu. Warto się z nimi zapoznać, bo jest to wydanie sklepowe. Wcześniej mieliśmy wersje recenzenckie, czyli tak wygląda pudełeczko z grą. Takiego czegoś powinniście szukać dwudziestego drugiego lutego.
Takie fikuśne jest, nie wiem, czy to widać, że one takie niewielkie.
Może będzie to lepiej widać, jak porównamy to do pudełka P S trzy. Tak to mi się prezentuje. Może przyłożę jeszcze jedną grę.
To będę musiał sobie półki zmienić w regaliku, bo będę miał za dużo miejsca.
Tak, będzie za dużo przestrzeni. Co do samego pudełka, w środku znajdują się nadal instrukcje papierowe, przynajmniej w grach Ubisoftu.
No to ciekawe, bo oni tak mówili, że papieru nie będzie. Będzie tylko do ściągnięcia.
Zwłaszcza że w grach na P S Vita jest też instrukcja wirtualna. W Uncharted pamiętam, w Life Area był link do, do instrukcji.
Tak.
No i to co najważniejsze, czyli sama gra. Już widzieliśmy te karty, ale jeszcze raz warto je pokazać. Dosyć małe, chociaż nie aż tak małe jak karta pamięci. Przy okazji, yy, no właśnie tutaj chyba nam nawet duży palec, żeby podważyć.
A co, co to tutaj jest takie? Na, na palec? Żebyś palcem tam?
O, dobra.
Da, najechałeś.
Nie, wszystko działa. Miejsce jest zbędne i w, pamiętam w pudełkach yy, od P S dwa było miejsce na kartę pamięci zawsze nad płytą. Tu by się przydało coś podobnego, bo te karty są strasznie małe i warto byłoby je przechowywać w jakichś lepszych warunkach.
No, poczekaj, to, to, to może rozpakujmy sobie inne. Bo jeszcze są zafoliowane.
Bo tak, Tom już koso otworzył sam, bo emocje wzięły górę.
Nie mogę wytrzymać.
Ale to spróbujemy odpakować sami.
Na, na tył pudełka zaraz sobie zerkniemy.
Tak, ściągamy folię. Dungeon Hunter. Ach. Ach.
A, unboxing, unfolding.
Śmierdzi nowością. <laughs>
Zapach nowości. Nie ma miejsca na memorkę.
Tak. Nie ma miejsca. Karta jest z grą. Bez zmian.
A nie da się tam tej memorki wcisnąć tak pod to? Tu? Tam gdzieś?
Wiesz co, no tą memorkę dałoby się wrzucić, bo tam jest tyle miejsca.
No właśnie, to może...
No ale to chyba nie jest przewidziane przez twórców, tylko raczej takie nasze chałupnicze metody.
I znowu instrukcja. No wycofali się z tego postulatu, a to, to, to fajnie.
Trzeci jest Rayman. Rayman, który przypomina bardzo tego z konsol stacjonarnych, czy niedługo z pecetów. I graficznie, i technicznie, bo też jest sześćdziesiąt poziomów, czyli właściwie to samo, co na naszych konsolach i komputerach. Ach.
Tylko w Raymanie jest to bardzo ciekawe, co jest na tyle pudełka. Mianowicie jeden player. I jest to bardzo niepokojące, bo w innych grach mamy jasno zaznaczone, że jest ad hoc.
Tak, ty, ty, typowo multiplayerowa gra będzie na jedną osobę. No na jednej konsoli to wiadomo, ale no szkoda, że nie będzie można się z nimi sieciować.
Nie da się ad hocować, ale jest ghost mode, czyli tu nawet mamy screena, który to pokazuje, że leci duszek Raymana i w ten sposób czasówki się trochę lepiej pokonuje prawdopodobnie. No ale brak multiplayera, no to jest poważna rysa na tej grze.
Tak, ale zagramy, zagramy, stwierdzimy, co tam się uda.
Jednak tego się nie spodziewałem. Tak.
Dobra, do, do, daj te ikonki, bo te ikonki są całkiem ciekawe i są takie...
Yy, no przy Raymanie ikonka dziesięć megabajtów i napis z przodu, że gra wymaga karty pamięci, sprzedawanej osobno oczywiście.
Tak, no niestety.
Także P S Vita może droga nie jest, ale przygotujcie minimum jeszcze stówkę.
Ale to ta gra chyba, zdaje się, Dungeon Hunter nie wymaga, nie wymaga memorki i ona ma tutaj jakieś inne oznaczenia.
Tak, tak, ona nie wymaga nic.
Tak, tutaj jest ad hoc, jest granie po sieci i uwaga, dwie gałki analogowe. Nawet takie oznaczenia pojawiają się teraz na grach.
Tak. Jeszcze trochę i się pojawi oznaczenie, że gra wspiera trójkącik, X, kółko i kwadrat.
Nie no, być może wynika to z tego, że niektórzy nie chcą grać na, na samym ekranie dotykowym i dla nich możliwość gry na analogach jest no, cenniejsza.
Właściwie o tym nie pomyślałem, ale informacje o touchscreenie też są. I zarówno o touchscreenie, jak i na przykład w Lumines jest jeszcze touchpad, czyli ten tylny panel dotykowy, który nie jest ekranem.
Już mnie zastanawia, że tutaj jest taka ikonka. Gdzie ona była? O, tutaj, online. No to jaki online, skoro nie ma online?
Może taki online, żeby ściągnąć patcha.
Tak, no to, to, to prawdopodobnie sto procent gier na Vita będzie, będzie miało funkcję online, będzie można ściągnąć łatkę po tym, jak <clears throat> wydadzą.
Albo żeby porównać czasy i... i... Albo żeby duszka może ściągnąć swojego kumpla. To, to...
No bo i tak, no ale no to, to nie jest granie online niestety.
Ale to jest taki półśrodek. No.
Jeszcze jakieś ikonki mieliśmy pokazać?
Standardowy PEGI, oznaczenia o brutalności, loga gier, loga producentów. No, to, że Lumines wymaga dwóch megabajtów zaledwie, no ale już do tego potrzebujemy karty pamięci.
Tak, nawet, nawet tej malutkiej.
Więc po samych pudełkach całkiem sporo informacji można wyciągnąć.
Ale pudełka ładne, mają ładną, ładny niebieski kolor. On pewnie ma jakąś inną nazwę, ale jako że jesteśmy facetami, to, to nie znamy jej.
Tylko R G B rozpoznajemy, <laughs> więc wybaczcie nam.
Tak, no niebieski, okej. Niech zostanie, że to niebieski. No i tyle. Tak wyglądają pudełka gier na P S Vita.
A jak wyglądają gry, które są w środku, zobaczymy wkrótce.
W kolejnym odcinku.